Dzisiaj podczas uroczystej liturgii Wigilii Paschalnej, celebrowanej w nocy w tym kościele i w wielu innych kościołach i w Polsce, i na świecie, wybrzmiało radosne Alleluja. Zabrzmiały dzwony, które głośno oznajmiały i dalej oznajmiają całemu światu tę najważniejszą prawdę naszej wiary. Prawdę o zmartwychwstaniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. I tę prawdę właśnie dzisiaj świętujemy, celebrujemy, przeżywamy. Moi drodzy, kiedy kiedyś czytałem różnego rodzaju opisy świętowania Wielkiej Nocy i w naszym kraju, a przede wszystkim w naszym kraju, w różnych wiekach, to z tych wszystkich opisów wyłania się coś bardzo charakterystycznego dla tego świętowania. Mianowicie co? W święta Zmartwychwstania Pańskiego, w niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego wszystko było inne. Wszystko było nie do poznania. Było przemienione. Począwszy od natury, jak niektórzy opisują, dziwne rzeczy działy się w naturze, kiedy Jezus powstał z martwych. I również dziwne, ale jednocześnie wspaniałe rzeczy działy się również z człowiekiem. Człowiek był inny, był przemieniony i zewnętrznie, i przede wszystkim wewnętrznie. Ludzie się spotykali, ludzie świętowali w różny sposób. Często było to świętowanie bardzo huczne, bardzo radosne, gdzie angażowano różnego rodzaju środki dostępne, żeby uwypuklić tę wielką radość, która przenika nie tylko człowieka w dniu dzisiejszym, ale również całe stworzenie. Bo zmartwychwstanie poruszyło i wpłynęło na wszystko, co na tym świecie jest. Przecież wiemy, że od czasów Chrystusa wszystko się zmieniło. Rozpoczęła się nowa era. Nie tyle od momentu Jego przyjścia na świat, czyli od Bożego Narodzenia, ale właśnie od momentu zmartwychwstania. Kiedy Jezus pokonał grzech, śmierć szatana, kiedy zwyciężył, kiedy powstał z martwych.
Zmartwychwstania Jezusa nikt nie widział. Nie ma świadków zmartwychwstania. Ale jak dowiadujemy się z dzisiejszej liturgii słowa, są świadkowie, po pierwsze, pustego grobu Jezusa i są świadkowie zmartwychwstałego, czyli ci, którzy po zmartwychwstaniu z Jezusem się spotykali, rozmawiali, wędrowali z Nim i również spożywali posiłek. Czyli spotykali się z kimś, kto realnie żyje, kto jest wśród nich. I takich świadków mamy i o tych świadkach dzisiaj słyszymy chociażby w pierwszym czytaniu z dziejów apostolskich. My jesteśmy świadkami wszystkiego tego, co Jezus zdziałał w ziemi żydowskiej, w Jeruzalem. My jesteśmy świadkami tego, że był męczony, osądzony, że go zabili, zawiesiwszy na drzewie. Jesteśmy tego świadkami, myśmy to widzieli, myśmy to oglądali, myśmy czuli to wszystko, tę atmosferę. Ona przenikała przez nasze wszystkie zmysły, przez oczy, nos, uszy. Dotykaliśmy tego. Ale też mówi ten świadek, jeden czy drugi, że Bóg wskrzesił go trzeciego dnia i pozwolił mu ukazać się nie całemu ludowi, ale nam, wybranym uprzednio przez Boga na świadków. Słowo świadek zakłada to, że ten, kto jest świadkiem, widział to naprawdę, doświadczył tego swoimi zmysłami bezpośrednio, bez żadnej pomocy, bez żadnych pośredników. Jest po prostu świadkiem. I dalej mówią, myśmy z Nim jedli, pili po Jego zmartwychwstaniu. Czy nam trzeba jakichś więcej jeszcze dowodów? To byli ci świadkowie, którzy się z Jezusem spotykali, a w Ewangelii słyszymy o tych świadkach, którzy widzieli pusty grób. Opis tej drogi do grobu pańskiego, osoby, które do tego grobu się udały, Maria Magdalena, która przybiegła do grobu, nie wiedziała, co się stało. Zobaczyła pusty grób, nie ma Pana. Tylko płótna na miejscu, gdzie złożono Jego ciało. I przyszedł Piotr, i przyszedł Jan.
Zobaczyli i co? I uwierzyli. Dotąd bowiem nie rozumieli Pisma, które mówi, że On ma powstać z martwych. Ale teraz zrozumieli. Zobaczyli, ujrzeli i uwierzyli. Zobaczyli na własne oczy. Świadkowie pustego grobu. To są właśnie świadkowie, którzy przekazali nam tę prawdę i my na ich świadectwie też budujemy naszą wiarę. I tą wiarę przekazujemy następnym pokoleniom. My uwierzyliśmy dzięki ich świadectwu, że Jezus rzeczywiście zmartwychwstał, bo ci, którzy poszli do Jego grobu, zastali ten grób pusty, ale też było wielu takich, którzy z Jezusem po Jego zmartwychwstaniu się spotykali. Oni tego doświadczali własnymi zmysłami. Czy my jesteśmy w stanie w to uwierzyć, zaufać tym właśnie świadkom? Jak widzimy, wielu zaufało, bo wielu rzeczywiście przez wieki przeżywało naprawdę, prawdziwie tę prawdę o zmartwychwstaniu Chrystusa, nie w jakiś sposób sztuczny, udawany, ale właśnie przeżywali jako coś, co ma realny wpływ na ich życie, na sposób zachowania, na sposób wartościowania, na sposób zachowywania się, nie tylko w tę uroczystość, gdzie wszystko zmieniało się pod tym względem zewnętrznym i wewnętrznym, ale miało realny wpływ na ich zachowanie przez kolejne dni, lata ich życia. Ten fakt zmartwychwstania miał wielki wpływ na ich patrzenie, na otaczający ich świat, na drugiego człowieka, na Pana Boga, bo oni postępowali tak, jak mówi o tym święty Paweł w liście do Kolosan. Jeżeli razem z Chrystusem powstaliście z martwych, czyli że jeżeli wierzycie w Jego prawdziwe zmartwychwstanie, no to nie oglądajcie się już za siebie. Nie przywiązujcie się do tego, co ziemskie, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus. Z Nim powstaliście z martwych i z Nim też będziecie zasiadać po prawicy Boga. Dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. Umarliście bowiem i wasze życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu. Niech ta prawda o zmartwychwstaniu przenika nas całych. Niech nie tylko będzie jakimś intelektualnym czy rozumowym zaakceptowaniem tego faktu, ale będzie tym realnym czynnikiem, który wpłynie na zmianę całego naszego życia, na przeobrażenie tego życia w coś zadziwiającego, w coś wspaniałego pod każdym względem, również pod tym względem zewnętrznym, ale również przede wszystkim tam, gdzie my sami tylko możemy dotrzeć, czyli tym wewnętrznym aspektem naszego życia, naszego sumienia, naszego serca, gdzie mamy tylko my dostęp i Pan Bóg. Dlatego świętujmy, radujmy się faktem zmartwychwstania Pańskiego i nieśmy tę radosną wiadomość do wszystkich ludzi, bez wyjątku. I do tych, których lubimy, i do tych, których nie lubimy. Wszystkim ludziom zanieśmy tę radosną wieść i pokazujmy naszym życiem, że uwierzyliśmy i że jesteśmy świadkami świadków, którzy widzieli i uwierzyli, że Jezus prawdziwie zmartwychwstał. Wyznajmy naszą wiarę.